Używanie flag i paska zadań do wykonania w programie Outlook pomaga w znaczny sposób pamiętać o wykonaniu czynności na czas. Możemy w programie Outlook flagować wiadomości przychodzące, jak i wiadomości wysyłane, a także różne elementy kalendarza, jak na przykład terminy czy wydarzenia. Aby oflagować wiadomość, należy kliknąć prawym przyciskiem myszy w kolumnie stan flagi obok wiadomości, którą chcemy oflagować. Kolumna ze stanem flagi jest po prawej stronie, jest to ikonka flagi. Możemy kliknąć na niej prawym przyciskiem myszy, a następnie wybrać typ flagi. W moim przypadku wybiorę typ dzisiaj, czyli flaga, wiadomość zostanie oflagowana z datą dzisiejszą. Po oflagowaniu wiadomości jest ona wyświetlana na pasku zadań do wykonania. Pasek zadań do wykonania jest to pasek po prawej stronie, na dole pojawiła się dana wiadomość. Na pasku zadań do wykonania możemy zmieniać temat oflagowanej wiadomości bez zmieniania tematu wyświetlonego w skrzynce odbiorczej. Tak jak widać, tutaj jest temat wiadomości załącznik, a ja kliknę na właśnie pasku zadań do wykonania i wpiszę na przykład ważne. Tak jak widać, zmieniłem temat wiadomości, natomiast temat na pasku zadań do wykonania, natomiast wiadomość została o tym samym temacie. Oflagowane elementy są wyświetlane zarówno na pasku zadań do wykonania, jak i w kalendarzu i w folderze zadania. Jeżeli wejdziemy do kalendarza, po lewej stronie klikając na kalendarz, tak jak widać, mamy również na dole sekcję zadania, gdzie możemy zobaczyć oflagowaną wiadomość, a także w folderze zadania również widać oflagowaną wiadomość. Temat tego zadania jest, tak jak widać, ważny, czyli taki jak zmieniłem, natomiast w skrzynce pocztowej temat wiadomości oflagowany został cały czas taki sam, czyli załącznik. Jeżeli element jest zakończony, wówczas możemy oznaczyć go jako ukończony. Aby to zrobić, możemy albo kliknąć prawym przyciskiem myszy i wybrać oznacz jako ukończone, nieważne oczywiście w którym miejscu, czy tutaj w skrzynce odbiorczej, czy na pasku zadań do wykonania, albo prościej kliknąć lewym przyciskiem myszy na flagę. Wówczas, tak jak widać, zadanie zostało oznaczone jako wykonane i automatycznie zniknęło z paska zadań do wykonania, ponieważ stało się ono wykonane. Jeżeli chcielibyśmy zdjąć flagę z którejś wiadomości, wówczas najprościej kliknąć prawym przyciskiem myszy na danej fladze i wybrać wyczyść flagę.